Two, one, go.
Czy się tu nie obal, Nikola, nie obal się. Ha, nie zabrał tego. Teraz ja. Zablokowałam, nie. Dobra, chcesz dogrywki, stary dziadzie? To dostaniesz dogrywki, stary dziadzie. Co? No co moja? Stary dziadzie, ty mnie nie przegonisz. Nie, czemu ty na to wszedłeś? Kurde, ten brzuch brzydki. Nie! Nie, zablokowałam się! Nie, spadaj, stary, stary dziadzie.